Witam dzieci, kotek Franek, poznawamy zwierzęta parę. Skacze między drzewami, patrzę zawczasu, zapraszam wszystkie dzieci do lasu. Kotek Franek w lesie gra, zwierzęta małe zna. Ach, jakie to cuda, biegające, chlupoczące, one tu są. Pomogą ci poznać las. Raz, dwa, trzy, hop, hop, hop. Najpierw sikorka śpiewa z gałęzi wysoko, a skowronek nad łąką śpiewne echo głosko. Brzeczek trzmiel żółty na kwiatach siada, szumią żywioły przyjaciel, la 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 la. Kotek Franek w lesie gra, zwierzęta małe zna. Ach, jakie to cuda, biegające, chlupoczące, one tu są. Pomogą ci poznać las. Raz, dwa, trzy, hop, hop, hop. Jeleń dumnie kroczy po leśnym dywanie, a zajączek uciekł gęsto polanę. Wiewiórka orzech niesie na grzbiecie, a już się w kulę robi, ale już to wiecie. Kotek Franek w lesie gra, zwierzęta małe zna. Ach, jakie to cuda, biegające, chlupoczące, one tu są. Pomogą ci poznać las. Raz, dwa, trzy, hop, hop, hop. Franek, kotek, mały przewodnik nasz. Z nim poznasz zwierzęta i o nie nauczysz się wraz. Las to dom wielu, więc pamiętaj, że szanujmy go razem, bo to nasz skarb. Kotek Franek w lesie gra, zwierzęta małe zna. Ach, jakie to cuda, biegające, chlupoczące, one tu są. Pomogą ci poznać las. Raz, dwa, trzy, hop, hop, hop. Raz, dwa, trzy, hop, hop, hop. Raz, dwa, trzy, hop, hop, hop. Kotek Franek w lesie gra, zwierzęta małe zna. Ach, jakie to cuda, biegające, chlupoczące, one tu są. Pomogą ci poznać las. Raz, dwa, trzy, hop, hop, hop. Raz, dwa, trzy, hop, hop, hop. Raz, dwa, trzy, hop, hop, hop. Kotek Franek w lesie gra, zwierzęta małe zna. Ach, jakie to cuda, biegające, chlupoczące, one tu są. Pomogą ci poznać las. Raz, dwa, trzy, hop, hop, hop.